Cześć, nazywam się Asia. Jestem edukatorką pozytywnej dyscypliny i coachem mam na własnych zasadach i witam Cię w technice na wtorek. Dzisiaj technika z karty numer jedenaście. Nawiąż relację, zanim naprawisz sytuację. Huh, najpierw przeczytam. Buduj bliskość i zaufanie zamiast dystansu i wrogości. Nieustannie upewniaj się, że Twój przekaz miłości dociera do dziecka. Kocham Cię i odpowiedź brzmi nie. Dwa. Jesteś dla mnie ważniejsza niż Twoje oceny. Jaką wartość mają Twoje oceny dla Ciebie? Trzy. Kocham Cię i mam pewność, że uda nam się znaleźć pełne szacunku rozwiązanie. Kiedy dzieci zachowują się źle i my im czegoś zakazujemy, robimy coś, co sprawia im przykrość i robimy to z miłości. Robimy to dlatego, że chcemy je wychować na pełne miłości, zaradne, samodzielne osoby. Ale nie upewniamy się, czy nasze dzieci słyszą ten przekaz, który stoi za zakazem albo za nakazem, za tym, co jest takie niekomfortowe w danym momencie dla dziecka. Dlatego tak ważna jest ta zasada. Nawiąż relację, zanim naprawisz sytuację. Nawiąż relację, czyli zbuduj most, po którym Twoja prośba, Twoje polecenie może do dziecka trafić. Dzieci uczą się tylko i wyłącznie od osób, które lubią. Ludzie uczą się od osób, które lubią i wtedy uczą się z przyjemnością. Jeśli w danym momencie Twoje dziecko nie widzi w Tobie partnera, przyjaciela, kogoś, komu może zaufać, z kogoś, z kim ma relację, to nie będzie chciało z Tobą współpracować. Ta zasada jest ważna z kilku względów. Z jednej strony właśnie dlatego, że jeśli chcemy nauczyć dzieci czegoś ważnego, to musimy zapewnić warunki ku temu. Chcemy, żeby ten przekaz dotarł do dziecka, więc musimy zadziałać tak, żeby ten most istniał. Jest tak też dlatego, że działanie w ten sposób poprawia relacje w rodzinie. Ogólnie. I mniej musimy się szarpać, mniej musimy się nagadać, mniej musimy się sfrustrować. Nasze dzieci też są bardziej zadowolone ze współpracy z nami. Wszystko zaczyna się od relacji. I to jest najważniejsza część tej karty. Jak ja wprowadzam to w moim domu? Ha! Czasem, kiedy zauważam, że jestem nieskuteczna, czyli po raz piętnasty nagabuję moje dzieci, ubierz się, ubierz się, ubierz się. Mój mąż bierze mojego syna na kolana i mówi mu: czy ty wiesz, że my cię kochamy niezależnie od tego, czy ty jesteś ubrany, czy nie?
Innym sposobem zbudowania relacji jest porozmawianie, spędzanie specjalnego czasu razem, dotyk. Jest mnóstwo takich drobnych sposobów budowania relacji w danym momencie. Można podejść i po prostu dotknąć dziecka. Kochanie, mam Ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. Mówienie dziecku kocham Cię, tak jak było w tym przykładzie. Kocham Cię i w tym momencie nie chcę Ci na to pozwolić. Przykro mi, że Ci jest przykro z tego powodu. Tak? Jest to pokazywanie tej relacji, sprawianie, że ona jest widoczna i jednocześnie bycia, bycie, sposób na bycie wymagającym rodzicem w danym momencie. Co myślisz o tym podejściu? Napisz mi koniecznie w komentarzach taką ostatnią sytuację, kiedy udało Ci się być jednocześnie wymagającym rodzicem i zwrócić uwagę na tą relację, zbudować relację, zanim naprawiłaś sytuację. Jestem ciekawa, jak to u Ciebie zadziałało. Mm, co w ogóle myślisz o tym podejściu? Napisz koniecznie w komentarzach. Jeśli podobają Ci się techniki na wtorek, zasubskrybuj nasz kanał i polub ten film. Do usłyszenia, Joasia Baranowska, edukatorka pozytywnej dyscypliny i coach mam na własnych zasadach.